Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games TV. Ja nazywam się Rafał, a dziś zapraszam Was do recenzji gry Hansa Teutonica. Gra jest to edycja w wersji Big Box wydanej w Polsce przez Galaktę. Dzięki serdeczne za podesłanie egzemplarza. Gra, w której znajdziemy wszystkie mapy, które dotychczas ukazały się do tej gry oraz dodatkowa zawartość. O co chodzi w grze Hansa Teutonica? Chodzi o to, że gracze wcielają się w renomowanych kupców, którzy będą starali się tworzyć szlaki handlowe, budować placówki, starać się stworzyć sieć połączeń, aby stać się najlepszym kupcem w regionie. Także zobaczcie, jak wygląda ta gra w wersji Big Box, co znajdziemy w pudełku, no i oczywiście zasady i na koniec moja ocena. Zapraszam Was gorąco. Moi drodzy, witam Was serdecznie przy stole, więc teraz opowiem Wam, o co chodzi w grze. Gra polega na tym, że oczywiście gracze będą budowali swoje szlaki handlowe, będą starali się łączyć się miasta, budować tam placówki, ewentualnie rozwijać swoje umiejętności na sekretarzyku. Na początku oczywiście wybieramy planszę. Ja pokażę Wam rozgrywkę na tej podstawowej wersji, później na koniec pokażę Wam, jakie są jeszcze dostępne inne plansze. No i teraz należy wziąć trzy początkowe żetony złote premii, które umieszczamy na takich tawernach, w tych oto miejscach. Pozostałe żetony premii umieszczamy w pobliżu planszy. Należy umieścić czarną kostkę na polu 0 na torze zajętych miast. No i tak naprawdę plansza jest gotowa. Jeżeli gramy dodatkowo w dodatkowe rzeczy z Big Boxa, mamy takie coś jak kafelki cesarza. Tutaj losujemy spośród wszystkich trzy, tyle ilu jest graczy, przepraszam Was. I w tym wypadku trzyosobowa losujemy trzy kafelki, trzymamy je odkryte i gracze będą mogli podczas gry te kafelki zdobyć. Następnie każdy gracz wybiera swój kolor i bierze odpowiadający mu sekretarzyk, a następnie umieszcza swoich 15 sprzedawców i 3 kupców. Ogólnie oni będą nazywani handlarzami, czyli kosteczki i dysk to są handlarze, niemniej jednak dysk to jest kupcy, dyski to są kupcy, a kosteczki to są sprzedawcy. I rozmieszcza je odpowiednio na sekretarzykach, tak aby pierwsze wolne pola z każdej sekcji było puste. Następnie bierze odpowiednią ilość handlarzy do swojej osobistej puli, czyli gracz pierwszy otrzyma 5 takich sprzedawców i jednego kupca, kolejny gracz o jednego sprzedawcę więcej, czy o jedną kosteczkę więcej. Dodatkowo, jeżeli gramy z kolejnym elementem z Big Boxa, mamy karty misji, które gracze będą mogli realizować. Każdy z graczy otrzyma jedną kartę taką misji, na której będzie miał informację, w jakich miastach będzie musiał umieścić placówkę handlową, żeby otrzymywać punkty na koniec gry. No i tak naprawdę jesteśmy gotowi do rozgrywki. Pokażę Wam teraz, jak wygląda przebieg zasad. Dobrze, teraz pokażę Wam, jak wygląda rozgrywka. Gracze będą w swojej turze zgodnie z wskazówkami zegara. Będziemy wykonywali swoje akcje. Gracz będzie miał do dyspozycji 5 akcji, które będzie mógł wykonywać w różny sposób. Na początku każdy z graczy może wykonać w swojej turze dwie akcje. Mogą to być akcje różne lub takie same. Z czasem, kiedy będzie rozwijał tą umiejętność na sekretarzyku, będzie mógł nawet wykonać 5 akcji, jeżeli rozwinie taką umiejętność do końca. Jakie gracz ma możliwości wykonywania akcji? Wszystko ma fajnie rozpisane graficznie na sekretarzyku, więc nie będziemy musieli wertować tutaj instrukcji. Pierwsza akcja jest to pozyskanie handlarzy z puli ogólnej do własnej puli. Gracz może pozyskać tylu handlarzy, jak bardzo rozwinięto ma umiejętność banku, czyli takich sakiewek. Na początku gracz może pozyskiwać 3 handlarzy, z czasem będzie mógł ich pozyskać 7, a nawet wszystkich, jeżeli rozwinie tą umiejętność do samego końca. Kolejną akcją jest to rozmieszczenie jednego handlarza na szlak handlowy. Gracz może umieścić sprzedawcę albo kupca. Sprzedawca, tak jak mówiłem, są to kosteczki, kupcy to są dyski. I gracz może umieścić takiego handlarza na dowolny, wolny pole na szlaku handlowym. Oczywiście, tak jak mówiłem, możemy wykonać kilka akcji takich samych. Na przykład na początku gracz ma dwie akcje, więc może wykorzystać te dwie akcje na przykład na rozmieszczenie dwóch handlarzy i zakończyć swój ruch. Kolejną akcją, którą gracz może skorzystać, jest to akcja przesunięcia handlarza przeciwnika. Na czym to polega? Jeżeli widzimy, że jakiś handlarz przeciwnika blokuje nam nasz tutaj szlak handlowy, chcielibyśmy go stamtąd usunąć, możemy to zrobić. Aby to zrobić, na razie przesuwamy tutaj naszego przeciwnika na bok, umieszczamy tam swojego handlarza. Jeżeli był to sprzedawca, czyli kosteczka, musimy dodatkowo odrzucić jednego takiego sprzedawcę, handlarza do puli ogólnej. Jeżeli byłby to dysk, czyli byśmy przesuwali dysk gracza, czyli kupca, musimy odrzucić dwóch handlarzy do puli ogólnej. Teraz przeciwnik będzie mógł tego właśnie przesuniętego handlarza umieścić na sąsiednim szlaku handlowym na wolnym polu, czyli może sobie tutaj pomieścić na tym sąsiednim szlaku. W ramach rekompensaty może umieścić z puli ogólnej dodatkowo jednego handlarza więcej na też przylegającym szlaku.
Kolejną akcją jest to przesunięcie naszych tutaj handlarzy po szlakach handlowych. Jeżeli widzimy, że mamy ich porozrzucanych, możemy ich tutaj poprzemieszczać. Na początku możemy zrobić tylko dwa przesunięcia. Kiedy będziemy rozwijali umiejętność księgi, możemy maksymalnie, jeżeli rozwiniemy ją do maksa, pięciokrotnie przesunąć naszych handlarzy. Bardzo jest to pomocne, wtedy możemy sobie przesunąć tak, aby utworzyć zajęty szlak handlowy. No i właśnie, kiedy stworzymy, zajmiemy wszystkie pola na szlaku handlowym naszymi handlarzami, to jeszcze nie czyni nas tutaj, żebyśmy mogli coś z tym zrobić. Aby przejąć taki szlak, móc zbudować placówkę lub skorzystać z dodatkowych akcji, musimy właśnie skorzystać z piątej dostępnej akcji, czyli ustanowienie szlaku handlowego. I tutaj gracze będą wykonywali trzy kroki. Dwa pierwsze są zawsze takie same, trzeci krok jest w zależności od tego, gdzie ten szlak będziemy tutaj realizowali. I na początku gracz, jeżeli ustanawia szlak handlowy, sprawdza, jak przyznajemy punkty renomy. Punkty renomy będziemy przyznawali za placówki handlowe w miastach, które właśnie przylegają do tego szlaku handlowego, który ustanawiamy właśnie. Gracz, który ma najwięcej placówek w każdym mieście lub też kontroluje takie miasto, otrzymuje jeden punkt renomy. Jak widzicie, tutaj nie ma żadnej placówki, więc się nic nie dzieje. Ale jeżeli gracz fioletowy na przykład miałby tutaj placówkę, to za takie miasto otrzymałby jeden punkt renomy. Oczywiście zawsze to zaznaczamy na naszym torze punktów renomy. Drugą rzeczą, którą gracz otrzymuje, jest to otrzymanie żetonu premii. Jeśli obok ustanowionego tutaj szlaku handlowego znajduje się żeton premii, w tym wypadku akurat nie było, ale jeżeli znajdowałby się taki żetonik premii, gracz bierze taki żeton premii i umieszcza go po lewej stronie swojego sekretarzyka stroną odkrytą. Od tej chwili będzie mógł z niego korzystać i jeżeli z niego skorzysta, odwraca go i umieszcza po prawej stronie swojego sekretarzyka. Następnie gracz bierze, losuje jeszcze jeden taki żeton i na razie umieszcza go właśnie na takiej srebrnej tacy na środku swojego sekretarzyka. Na razie go nie rusza, dopiero na koniec swojej tury umieści go na dowolnym szlaku, który spełnia warunek, czyli obok danego szlaku handlowego nie ma żetonu premii, na danym szlaku handlowym nie ma żadnego handlarza i w jednym z dwóch miast, które jest na końcu takiego szlaku, jest jeszcze wolne pole na jedną placówkę handlową. Ale to na koniec tury. No i teraz przechodzimy do trzeciego kroku. Tutaj gracz musi zdecydować się, co będzie chciał zrobić. Jeżeli gracz chciałby założyć placówkę handlową, gracz będzie teraz musiał usunąć wszystkie swoje znaczniki, które korzystał do ustanowienia szlaku do wspólnej puli, pozostawiając tylko jednego takiego handlarza i będzie musiał zdecydować, gdzie chce umieścić tego handlarza jako placówkę handlową do przylegających mu miast.
Jak widzicie, są tutaj na tych miastach takie budynki z różnymi kolorami i kształtami. Jeżeli jest to koło, to tutaj może być umieszczony tylko wyłącznie kupiec, czyli taki okrągły dysk. Jeżeli jest to kwadracik, może być umieszczony tutaj tylko i wyłącznie sprzedawca. Mamy też kolory, które wskazują nam, jak musimy być bardzo rozwinięci tutaj na naszej zdolności przywilejów, czyli jeżeli mamy, na początku mamy tylko pierwszą opcję, czyli białą, czyli możemy umieszczać placówki handlowe tylko na białych polach. Z czasem, kiedy będziemy się rozwijali, możemy umieszczać takie placówki na kolejnych kolorach. Czyli jeżeli gracz miałby tutaj rozwiniętą pomarańczową, mógłby umieścić sobie placówkę w tym miejscu lub też w tym miejscu. Jeżeli nie jest w stanie, nie może umieścić takiej placówki handlowej. Dodatkowo gracz, jeżeli zamiast umieszczać placówki handlowej, gracz może rozwinąć zdolność na swoim sekretarzyku. Jak to wygląda? Jeżeli gracz będzie ustanawiał szlak handlowy na jednym z szlaków, w którym przylega miasto, w którym znajduje się taki oto herb, jeden z 5 tych naszych akcji, gracz będzie mógł rozwinąć taką zdolność zamiast umieszczać tutaj swoją placówkę handlową. Usuwa po prostu wszystkie kosteczki i w zamian to aktywuje, usuwa pierwszą z lewej strony kosteczkę z danej dziedziny sekretarzyka. W tym wypadku są to akcje, czyli usuwa z akcji. Tutaj mielibyśmy klucze, tutaj bank, tutaj mamy przywileje i tutaj mamy księgę. Trzecią możliwością jest to otrzymanie specjalnych punktów renomy. To znajduje się w tym miejscu, tutaj w lewym dolnym rogu naszej mapy. Tutaj jeżeli gracz ustanawia szlak handlowy, zamiast ustawiać placówkę, może umieścić swój znacznik na jednym z wolnych pól, na takim specjalnym polu. Tutaj również trzeba zwrócić uwagę, jaki to jest kolor. Mam biały, pomarańczowy, różowy i czarny, to samo jak w przypadku placówek. Jeżeli mamy możliwość umieszczenia takiego znacznika na odpowiednim kolorze, umieszczamy i na koniec gry otrzymamy punkty renomy za każdy taki znacznik, który się znajduje tutaj na tym mieście. Dodatkowo, kiedy gracze ustanawiają placówki handlowe i w danym mieście zostanie zapełnione całe, czyli już nie będzie wolnych miejsc, przypuśćmy, będzie taka sytuacja, należy przesunąć czarny znacznik zapełnienia miast, który przybliża nas do końca gry. Dodatkowo gracz ma jeszcze jedną możliwość, jeżeli będziemy grali z dodatkiem z Big Boxa, czyli mamy te kafelki cesarza. Tutaj gracz będzie mógł zamiast wykonywać akcji. Na początku swojej tury zrezygnować ze wszystkich swoich akcji i otrzymać taki kafelek. Następnie musimy zakryć dwa ze swoich niewykorzystanych żetonów premii, czyli musimy mieć jeszcze tutaj aktywne żetony premii, czyli musimy zakryć dwa i położyć po prawej swojej stronie sekretarzyka i otrzymać jeden taki kafelek, który jest odkryty. I tutaj gracze będą mieli różne kafelki do dyspozycji. Cztery z nich są to kafelki, które działają cały czas w grze, czyli pozwalają nam zwiększyć możliwości jakiejś akcji. Natomiast dwa inne kafelki dają nam możliwość zwiększenia otrzymania punktów renomy na koniec gry. No i dobrze, kolejny gracz przechodzi, wykonuje swoje akcje i gramy do kiedy? Gramy do momentu, kiedy zostanie spełniony jeden z trzech warunków. Pierwszy z nich, kiedy czarna kosteczka dojdzie nam do dziesiątki, czyli dziesiąte miasto zostanie w pełni zapełnione. Kolejną rzeczą jest to, kiedy nie będziemy mogli dobrać żetonu premii z puli ogólnej. Również gra się zakończy. No i trzecią rzeczą, którą kończy nam grę, jest to, kiedy któryś z graczy zdobędzie 20 punktów renomy lub więcej. Gra również się wtedy kończy i przechodzimy do punktacji końcowej. Punktacja końcowa wygląda w ten sposób, że gracze będą do punktów renomy zdobytych podczas gry dodawali punkty renomy za zdolności w pełni rozwinięte, czyli jeżeli gracz będzie miał usunięte wszystkie kosteczki z danej dziedziny, otrzymuje 4 punkty. Za każdą taką dziedzinę sekretarzyka będzie otrzymywał również punkty za zebrane żetony premii. Im więcej tych żetonów premii, tym więcej punktów dostanie. Dostanie specjalne punkty renomy z miasta Kolen, czyli jeżeli gracz posiada tutaj jakieś znaczniki, otrzymuje punkty przypisane do tego znacznika, będzie otrzymywał punkty renomy za miasta. Teraz gracze będą otrzymywali 2 punkty renomy za każde miasto, które kontrolują, w której mają właśnie najwięcej swoich placówek handlowych. No i na koniec dodatkowo gracze będą otrzymywali punkty za sieć placówek. Tutaj gracz będzie liczył swoją taką ciągłość placówek połączonych szlakami handlowymi i mnożył przez klucze, które ma odblokowane, czyli na przykład by miał trasę połączoną z 7 placówek i miał odblokowane na trójce, mnoży to 7 razy 3 i otrzymuje tyle właśnie punktów. I po zsumowaniu tego wszystkiego, a jeszcze jeżeli gramy z dodatkiem, z kartami celu, również za zrealizowanie kart celów gracz otrzymuje punkty. No i po zsumowaniu wygrywa gracz, który ma ich oczywiście najwięcej.
W grze mamy dostępne jeszcze dodatkowe mapy, które wyglądają w ten sposób. Pierwsza z nich jest to Wschodnia Liga Hanzeatycka, w której, jak widzicie, mamy już szlaki morskie, w którym gracze będą mogli zajmować te szlaki, ale będą musieli już używać więcej kupców. Dodatkowo mamy już przypisane takie żetony premii, które są stałe. W tej planszy mamy również specjalne miasto Waren, w którym mamy przypisane dwa takie herby rozwinięcie, czyli gracz może rozwinąć jedno z dwóch tutaj umiejętności. W grze jest również takie żółto-zielone miasta, jak widzicie. W tych miastach gracze będą mogli stawiać placówki handlowe, ale w inny sposób niż normalny, czyli będziemy musieli użyć stałego żetonu premii, a założenie placówki w zielono-żółtym mieście, bądź użyć żetonu premii dodatkowa placówka, więc tu już troszeczkę inaczej będziemy te placówki zakładali. Drugą mapą jest to Brytania, która jest dwustronna. Z jednej strony mamy opcję dla trzech graczy. Wygląda to w ten sposób. Tą zabiorę. Mamy tutaj w ten oto sposób to wygląda ta Brytania. Mamy również taką mapę trochę większą dla 4-5 graczy. I tutaj, jak widzicie, również mamy te morskie szlaki, mamy też specjalne miasta, które dają nam specjalne umiejętności, więc jeszcze jest tu troszeczkę zmian, jednak pozostałe zasady podstawowe zostają w ten sam sposób. Także tak prezentuje się tutaj Big Box. Jeszcze dodatkowo w Big Boxie znajdziemy notes do punktowania, czyli zamiast na takim torze punktów prestiżu będziemy mogli sobie zapisywać na notesiku i ewentualnie przeglądać nasze stare wyniki, patrzeć, czy dużo lepiej nam poszła dana rozgrywka. Moi drodzy, szybkie podsumowanie. Gra Hansa Teutonica to nadal dobra gra pomimo tylu lat na karkach. Przede wszystkim, jak widzicie, jest to wersja Big Box, w której tutaj znajdziemy wszystkie mapy, które ukazały się do tej pory, do tej gry oraz dodatkowa zawartość w postaci kart misji i kafelków cesarza, które naprawdę wprowadzają nam urozmaicenia do rozgrywki, nie mocno kombinując, niemniej jednak wprowadzając fajne elementy. Te mapy również są ciekawe, wprowadzają troszeczkę nowości, jak szlaki morskie, troszeczkę inne zasady budowania tych placówek handlowych w miastach, więc naprawdę coś każdy znajdzie dla siebie. Odmianą w tej grze jest to, że tutaj mamy już tylko wariant od 3 do 5 graczy, nie ma tej dwuosobowego wariantu gry, która miała wcześniejsza pierwsza edycja. Szkoda, były słuchy, że to nie działało zbyt dobrze. Ja, jeżeli dobrze pamiętam, mi się grało chyba ok w tą dwuosobową. Szkoda, że tutaj nie zostało to Nie zostawiono tego, kto by chciał, to by sobie zagrał i w dwie osoby, a tak poza tym gra pozostaje dalej niezmieniona. I moim zdaniem, czy ta gra jest w stanie się obronić w przypadku tego, co się dzieje teraz na rynku w tych ostatnich latach, gdzie gry są naprawdę bardzo mocno rozwinięte, te eurogry, gry strategiczne naprawdę mają w sobie naprawdę mnóstwo, mnóstwo zasad. Instrukcje są na 15 czy 20 stron, gdzie zasad mamy masę, gdzie gracz w swojej turze ma setki decyzji do podjęcia, gdzie mamy nawciskane z 10 mechanik, które zazębiają się ze sobą. Oczywiście jest to fajne, ale czy taka gra, która ma prostą mechanikę, proste zasady, jest w stanie dalej konkurować z tymi grami? Ja uważam, że tak, że Hansa Teutonica to nadal dobra euro gra, dobry stary styl niemiecki, w której gracze mają tak naprawdę 5 akcji do dyspozycji. Te akcje są bardzo proste, bardzo szybkie do wykonania, czyli po prostu rozmieszczanie swoich handlarzy na planszy, czyli umieszczanie kosteczek na tych polach na planszy, ewentualnie przesuwanie innych przeciwników i na koniec zatwierdzania tych szlaków, czyli ukończania szlaków handlowych. To jest bardzo proste do wytłumaczenia i daje naprawdę taką głębię rozgrywki, te proste zasady, że możecie się naprawdę zdziwić mocno, jak przy takich prostych zasadach można nieźle się nakombinować i przeróżne drogi do zwycięstwa będą prowadziły. Naprawdę gracze mogą rozwijać swój sekretarzyk na różne sposoby, w zależności co będzie chciał osiągnąć. Czy najpierw iść i starać się zwiększać swoją ilość akcji, czy zwiększać ilość możliwości pozyskania swoich handlarzy, a może zwiększać, rozwijać te klucze, które będą dawały nam na koniec mnożniki i starać się budować jak najwięcej tych placówek w mieście i łączyć te, żeby stworzyć jeden duży szlak. Z kolei, aby móc budować tych placówek jak najwięcej, musimy rozwijać swoje przywileje, czyli starać się odblokowywać kolory, gdzie będziemy mogli umieszczać swoje placówki. Również te rozwijanie są rozłożone w różnych miejscach na planszy, więc musimy się nieźle nagłówkować, gdzie zacząć ten szlak, a może komuś przeszkodzić, bo naprawdę jest tu sporo negatywnej interakcji. Nie zdziwcie się, że naprawdę jest tutaj sporo nerwów między graczami, ale to jest zdrowa taka negatywna interakcja. Możemy kogoś wypchnąć ze szlaka, możemy komuś przeszkodzić, po prostu nie jestem zainteresowany tym szlakiem, ale masz, postawię ci tego handlarza, mam ich sporo, pomęcz się trochę, zapłać więcej, jeżeli chcesz ten szlak przejąć, a ja przy okazji sobie z tego też skorzystam. Także to naprawdę działa fajnie, jak na te czasy, po tylu latach gra dalej się broni. I ja jestem naprawdę zadowolony z tego, że Galakta postanowiła to wydać w Polsce.
gdzie naprawdę mamy kilka map, fajne dodatkowe elementy do rozgrywki, które te karty misji dają nam taką niepewność, czy nie wiadomo jeszcze dodatkowo kto jaką kartę misji będzie miał, ile punktów na koniec zdobędzie. Dodatkowo te płytki cesarza są też fajne, bo dają nam dodatkowe możliwości, tak jakby ulepszają nam nasze akcje. To też jest bardzo przyjemne w tej grze. I jeżeli chodzi o jakieś minusy w tej grze, to ciężko mi tutaj coś znaleźć. Naprawdę, no można się przyczepić do tego wyglądu planszy, tak? To nie jest to, co teraz się robi. Niemniej jednak jest to czytelne, przyjemne dla oka, nie przeszkadza, spełnia swoją funkcję, więc nie ma się oczywiście do czego tutaj czepiać. Więc naprawdę gra kosztuje 140 zł, 150 widziałem w sklepach, więc myślę, że to jest naprawdę przyzwoita cena za to, co dostajemy w pudełku i za frajdę z rozgrywki, bo naprawdę przy zrobieniu gry przy prostych zasadach, dającej głębi rozgrywki, mnóstwo dróg do zwycięstwa, jest to naprawdę wielka sztuka. I kiedyś takie gry powstawały. Kiedyś to było coś normalnego, coś standardowego. Stworzyć grę, która będzie przyzwoita do przyswojenia zasad, nie będzie miała mnóstwo reguł, ale będzie dawała Ci głębię strategii, głębię kombinowania, gdzie teraz mamy natłok tych zasad, natłok mechanik i czasami nie zawsze jest to dobrym pomysłem. Czasami im mniej, tym lepiej. W przypadku Hansy Teutoniki sprawdza się to właśnie idealnie. Także ja gorąco i szczerze polecam Hansę Teutonica w wersji Big Box i zapraszam Was oczywiście na kolejne materiały. Zobaczcie również poprzednie, które dla Was nagraliśmy. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zapraszam do tego. Dajcie lajka, dajcie komentarz, jeżeli macie ochotę coś do mnie napisać. No i oczywiście trzymajcie się. Cześć.